O, Gucio idzie, otwiera nasz wehikuł.
Wehikuł możemy zobaczyć, proszę bardzo, jak wygląda misyjne auto. Raz Tymon wczoraj się przejechał na jedną wioskę i to wcale niedaleko. Ale ostatnio myliśmy go, no ale
Co tutaj umyjesz? Umyjesz i z powrotem.
nie umyjesz, no szyby.
Nie?
Dobrze, że może coś będzie widać. Jedziemy.
No. W ogóle gdzie to jedziemy dzisiaj?
Dzisiaj idziemy na odpust. Zobaczymy zwyczaje ludzi do Saar Entza.
Ale będziesz jedzone, nie?
Mamy ten, zobaczymy. Zobaczymy, czy będzie jedzone. Ale mamy jedną mszę tylko, ale daleko za to.
No tak w ogóle to ten, jesteśmy bez śniadania. Nasze śniadanie dzisiaj sponsoruje warzywniak.
I <laughs>
Tam się zatrzymamy, kupimy jakąś bułeczkę, coś do picia.
zamknięte było rano wszystkie.
Tak, i mamy nadzieję, że na tym odpuście będzie jakiś kawał dobrego mięsa.
Zapalamy nasze auto. Wczoraj wróciło od mechanika. Działa.
Działa.
Motor funkcjonuje dobrze.
Świetnie.
Możemy jechać.
Brat Słońce dzisiaj ma wolne. Siostra Woda. Nam tu na, na, naparza, ile wejdzie, więc zapowiada się kolejna super fajna wyprawa w warunkach
Znowu w błoto. Coś mamy szczęście do błota.
super. Fajnie. Co musi misjonarz zabrać ze sobą, jak idzie na wioskę? Gucio, co zabierasz?
Trzeba rzeczy niezbędne do odprawiania mszy świętej. Wino, woda, hostie, e, albę, stułę. No i takie tam. Jedzenie oczywiście.
No woda, woda i jakieś przegryzka to podstawa, nie? Bo tak na tych wioskach to bywa tak, że oni czerpią wodę z rzeki, więc yy, najlepsze jak robią rosół, to nie muszą dodawać ani cebuli, żeby zmienić kolor tego rosołu, bo ona sama w sobie jest żółta.
<laughs> Tak.
Nie? W ogóle kosmos. Coś jeszcze?
No głównie tak.
Jakaś maczeta, nie wiem, jakiś pistolet, nie?
Nie.
Zabieram na te dzikie węże i te dzikie tygrysy.
Nie, nie, nie.
Nie, takich rzeczy nie.
Nie zabieram.
Do takich rzeczy to nam potrzebna wiara.
Wiara też wystarczy.
Nie.
Wiara jest wystarczająca.
Gucio, powiedz mi, co najdziwniejszego jadłeś w Ekwadorze?
No. Najdziwniejszego? Chyba kui, świnkę morską.
Świnkę morską.
Chyba tak.
O, w ogóle jest.
Jak do, jak do tej pory to chyba moje najdziwniejsze jedzenie.
Raz, że to w ogóle mięsa prawie nie ma. Dwa, wali łojem. A trzy, wygląda no strasznie.
No.
A,
Raz też jadłem jakieś mięso zawijające w liść banana, ale nie wiem, co to było.
a jak ci smakowały te placki z mrówki?
Święci. Pla a, placki z mrówki, tak, z, z mrówek, tak, zapomniałem. Próbowałem mrówki, ale no... Tak sobie. Tak sobie.
Nie, nie wchodzą jak schabowy, nie wchodzą.
Nie, raczej nie. Niedobra.
No spróbuj.
Spróbuj i powiedz, co to jest.
Nie, nie chcę tego jeść.
No, no.
Strzelaj, co to.
Nie wiem, jakieś mieszadło.
Ja to z tak najdziwniejszych y, potraw to jadłem takie białe robaki, chontacuro. Są takie, takie duże glizdy. Glizdy, to jakieś takie robale, nie? One się jeszcze tam ruszają. Choć dobre są takie na grillu.
Od patrzenia na te robaki się robi niedobrze, co dopiero je jeść. Ja musiałem przepić, jak się napatrzyłem kolą ja na te robaki, ja nie wiedziałem to.
W ogóle, w ogóle ten, dobre mięso ma glonojad.
Od...
Na, najlepiej to się nie pytać, co się je. Bo gorzej jak powiedzą. No to człowieka tak złapie w żołądku.
O.
A tak to, to wszystko na wiarę i do przodu. Alleluja! Praise the Lord!
Alleluja. Praise the Lord.
Czasem bywa i tak, że trzeba się do tyłu cofać. Jak się nie można wyminąć z autobusem. No i dotarliśmy do Jaju. Jaju. Jest płaszczyk. Taka lekka, lekka mrzawka.
Taka mrzawka.
Delikatna. Taka, taka, taki ciepły wiosenny deszczyk.
Tam zawaliło drzewo.
Jest, drzewo poszło. No, jest, idziemy do, do przystani. Samochód się trochę umył.
Zamknął się samoczynnie.
I jedziemy dalej. Gucio. Gucio, za, zasiądź w pierwszej klasie.
Siadam. Jest tu w, wo w wodzie.
Jest, jest. Pierwsza klasa.
Gratis można w wodzie posiąść.
Tutaj ja mam drugą klasę. Jestem bardziej taki, taki pobre. No i ruszamy. Jest taki...
W pierwszej klasie jest więcej wody.
Te, czyli to jest te, jakby to, to, to jest taki, taki P K P.
P K P?
Wodne.
Cargo.
No i tak sobie pyrkamy powolutku. Prędkość zawrotna i tak z dziesięć na godzinę.
Peleryski hoffmańskie.
Grunt, żeby nie mocno. O to chodzi.
Nic tu nie słychać.
Gucio się pięknie modli.
Przerwa na e, tankowanie.
Na tankowanie.
Stacja benzynowa w dżungli.
Zatem
Gościu też poszedł odtankować teraz.
zobaczcie, ta łódka. To tą łódką jak się wchodzi w zakręt, jak się driftuje, to musisz ją trzymać rękami, żeby się nie rozpadła. To jest w ogóle mega łódka. I tutaj trawka pięknie rośnie. Jakieś, jakieś glony. Ta, ta,
Także tutaj ci ekolodzy to by jak najbardziej sobie żyją swoim życiem.
ta, ta łódka żyje. Żyje po prostu.
Może korzystając z chwili przerwy można wylać trochę wody z łódki, żeby nie <laughs> siedzieć w bajorze. Nie ma przejazdu.
Idziemy po wodzie. Po wodzie. Tak to jest. A mówiłem, Tymon, odchudzaj się. Tak to byśmy przyjechali.
Dzięki.
Grubas.
Znowu nas wywalili z łódki. W sumie się nie dziwię, ale czekaj, pokaż, pokażmy. Słuchajcie, my tędy będziemy wracać. Słuchajcie, jakie urozmaicenie. Jest łódka, jest spacer po kamieniach, jest błoto, jest las. Kurde, czego chcieć więcej do życia? Gucio, chwalmy Pana. Praise the Lord! Niesamowite jest to, że roślinność wykorzystuje każdą wolną przestrzeń do tego, by żyć. To jest taki obraz też duszy człowieka, która pozwoli Panu Bogu działać. Wtedy każdą przestrzeń, nawet dotkniętą przez grzech, Pan Bóg jest w stanie ożywić. Tak jak te niektóre tutaj martwe drzewa, tak jak na te gałęzie, które są obrośnięte mchem i innymi roślinami. To jest piękne.
Pesca. En esta actividad utilizaban el barbasco.
Jesteśmy w kuchni. W kuchni, gdzie się przygotowuje mięso na dzisiejszy obiad.
Su forma de preparación es la siguiente. Se cosecha, se recoge el chaimina, luego de esto hay que chancarlo, lavarlo y finalmente será botado a la quebrada donde se encuentran los peces.
Estoy hablando polaco. <laughs> Tutaj panie przygotowują rosół. Proszę bardzo, jest rosołek.
Las especies obtenidas eran las siguientes: corozo blanco, centro.
Są pieski. Tutaj jeden pod, podgryza mięso. Taka super fajna deska do krojenia z liści ba bananowca.
Ubicación política y geográfica. La ciudad cantón Saar Entza pertenece a la jurisdicción política administrativa de la parroquia Nuevo Paraíso, Cantón Manabita Nuevo, provincia de Zamora Chinchipe.
A ten pies, ten pies jest genialny. Jest, jest juka.
Organización organizativa con invitación con las palabras para que no
Mm.
Takimi brudnymi rękami kroi, nie? Kroi banana, guineo. Takimi brudnymi rękami kroi i będziemy to jeść.
Muy buenos días.
Jest fiesta, jest i prześcieradło.
Jeszcze raz. Mazaki? Nie no.
Jest.
Wszystko pięknie przygotowane.
Także prześcieradło może służyć jako obrus. Pięknie.
Giovanni, yo te bautizo en el nombre del Padre y del Hijo y del Espíritu Santo.
Jak sobie dziecko beztrosko śpi. O, jest muzyka. Jest muzyka, jest wszystko. Dobra, teraz się nagrywa.
Uwaga, uwaga, Tymon będzie pił chichę. Niesamowite doświadczenie, to coś wspaniałego.
Tak, włożyła taką ręką nieumytą, nie?
Tak, włożyła taką ręką.
Pomieszała. Będzie taki łyk, taki łyk.
Ładnie.
W ogóle to tak powiem, że tak.
Chichi.
Raz, że to e, pachnie wymiotami, a, a smakuje mm, tak samo.
Dobra, już nie, nie opowiadaj. Para Padre Timo, chicha. Siupnął czy nie? Pije czy udaje? Ja no, ja no, gracias, gracias.
No sabe sabor.
Ah, sabor.
Entonces nos vamos.
Po płotku. Było, było to takie niezłe.
Wracamy. Trochę tacy zawiedzieni. Myśleliśmy, że będzie jakaś takie, takie jedzone mega, bo tam krowę, krowę się kroi, a tu kurczę.
Troszkę, no nie zaprosili nas. Ale, ale ja, ja nie żałuję, przynajmniej Tymon może trochę bardziej żałuje, on lubi takie ekstremalne jedzenie.
Zjadł taką, taką wołowinkę, kurczę.
Ja wolę, ja wolę jednak bułeczki <laughs> zjeść niż, niż to jedzenie.
A dobrze, że mamy bułki w samochodzie.
Dobrze są bułki, jest picie.
Picie mamy. No.
Tym razem będzie z mojego plecaka.
Ta magiczny plecak Tymona dzisiaj nie zaoferował nic.
Się skończył. Dzisiaj nie pracuję.
Miała być krowa.
Magiczny plecak Tymona liczył na to, że nam dadzą pół byka, a tu nic. <laughs>
Nie, Gucio.
No.
Idziemy. To ja czuję głód, ale to nie jest czasem dobrze poczuć głód, żeby, żeby nabrać więcej szacunku do tego, co się ma.
Idziemy w No właśnie.
Nie? No. Idziemy. Ale rzuca. Ale rzuca. To był dopiero drift. Żebyśmy nie polecieli na skały. O, poszło.
Już dojeżdżamy do portu. Stąd wypłynęliśmy. Tutaj wracamy. Ya estamos, Padre Tymon.
My już wracamy. Dobrze, że nam nie dali tego jedzenia u góry. Kto wie, może trzeba by było trzy dni siedzieć i królować.
<laughs> Na tronie.
Nie?
Dokładnie.
Ale za to nasz magiczny plecak. Co prawda, nie ma krowy w sobie, ale za to
Jest niemiecka czekolada. Ritter Sport, słuchajcie, rarytas tutaj.
rarytas od...
Dzięki naszym braciom z Niemiec.
Dzięki braciom mamy dzisiejszy obiad.
Pozdrawiamy ich serdecznie. Dzięki za wszystko jeszcze raz. Z Bogiem.
Jesteśmy w kontakcie.
Jesteśmy w kontakcie.
Alleluja.
Alleluja. Pozdrawiamy wszystkich.
Jesteśmy, jesteśmy już w domu. Mówimy i do przodu.
Alleluja i do przodu. Vamos.